I trzeba dodać pokój i dobro. Niech to dobro idzie w świat jak najbardziej. Już za chwileczkę. Cieszymy się, że grupa franciszkańska dociera na tę sztafetę wiary. Podejmujecie dzisiaj tę drogę w Dzień Pański, szczególnie dając świadectwo prawdy o Chrystusie zmartwychwstałym. Znaleźliśmy się po raz drugi na noclegu w miejscowości Czepilowice u księdza dziekana, któremu serdecznie dziękujemy za otwarte serca, domy. W tamtym roku grupa franciszkańska przy plebanii nocowała i tak miało być w tym roku, ale no właśnie, jest jak jest. Więc podejmujemy to wyzwanie. Na trasie spotykamy wiele dobroci, także tu w Czepilowicach, za co serdecznie jeszcze raz dziękuję.
Gdy Boży Duch wypełnia mnie, jak Dawid śpiewać chcę. Gdy Boży Duch wypełnia mnie, jak Dawid śpiewać chcę. Jak Dawid, jak Dawid, jak Dawid śpiewać chcę. Jak Dawid, jak Dawid, jak Dawid śpiewać chcę. Gdy Boży Duch wypełnia mnie, jak Dawid klaskać chcę. Gdy Boży Duch wypełnia mnie, jak Dawid klaskać chce. Jak Dawid, jak Dawid, jak Dawid klaskać chce. Jak Dawid, jak Dawid, jak Dawid klaskać chce. Gdy Boży Duch wypełnia mnie, jak Dawid wielbić chce. Gdy Boży Duch wypełnia mnie, jak Dawid wielbić chce. Jak Dawid, jak Dawid, jak Dawid wielbić chce. Jak Dawid, jak Dawid, jak Dawid wielbić chce. Gdy Boży Duch wypełnia mnie, jak Dawid skakać chce. Gdy Boży Duch wypełnia mnie, jak Dawid skakać chce. Jak Dawid, jak Dawid, jak Dawid skakać chce. Jak Dawid, jak Dawid, jak Dawid skakać chce.
Uwielbi go cały świat.
Alleluja, witamy was, alleluja, witamy was, alleluja,
A kiedy wstąpił do nieba Pan Jezus, obiecał, że nie zostawi nas samymi, tylko pośle jeszcze innego obrońcę, Parakleta, który będzie dopełniał Jego dzieła, będzie czynił to samo. To jest Duch Święty, kolejny obrońca. Nie ma w Bogu oskarżyciela przeciwko nam. W Bogu jest miłość do tego życia, którego Stwórcą jest Bóg. I tak jak w kolekcie, w tej modlitwie na początku mszy świętej modliliśmy się, tak też jest, że Bóg to życie stwarza, udziela go, odnawia je i je zachowuje. To jest Jego dynamika, taki jest. Odwiecznie żywy, bez początku i bez końca chce, żeby cieszyło się trwałością to, co stworzył na swój obraz i swoje podobieństwo. I tak też widzimy Jezusa, który mówi, patrząc na ludzi w potrzebie, mówi: nie potrzebują odchodzić, kiedy są ze mną, nie potrzebują odchodzić ode mnie, żeby mieć życie. Nie potrzebują odchodzić ode mnie ku jakimś tam sprawom, sprawunkom, interesom. Nie potrzebują odchodzić ode mnie, żeby mieć życie. I dokonuje Jezus także przez ręce apostołów, włączając w to ich, dokonuje tego cudu posilenia zgłodniałych na pustkowiu. Nie potrzebują odchodzić ode mnie, żeby mieć życie, żeby zakosztować życia. Jest wielką pokusą właśnie takiego rodzaju walki o życie, takiego starania się o życie tak, jak chciałbym je widzieć, które by się wiązało, że no, w tej chwili muszę odejść od Jezusa, odejść od zaangażowania się w drogę wiary, w drogę duchową, bo są pilne życiowe sprawy. Nie potrzebujesz odchodzić, gdy masz pilne życiowe sprawy. Pan chce cię nakarmić i też daje pewną wspólnotę, której poleca: wydajcie im jeść. A największym dowodem tego, że Bóg troszczy się o nasze życie, że jest miłośnikiem tego, co stworzył, najwyższym dowodem tego jest to, że Jezus za nas, abyśmy my życie mieli, swoje własne życie oddał na krzyżu.
Wyciągnięta nad moją głowę, kiedy idę, błogosławi mnie i moje kroki, Boże. Twoja droga jest święta, Twa prawica wyciągnięta nad moją głowę, kiedy idę, błogosławi mnie. I moje kroki, Panie, Ty jesteś stwórcą wszystkich narodów. Jedyny Bóg, który może zdziałać cuda. Ty wybawiłeś z opresji lud swój, synów Józefa i Jakuba. Boże, Twoja droga jest święta, Twa prawica wyciągnięta nad moją głowę, kiedy idę, błogosławi mnie i moje kroki, Boże. Twoja droga jest święta, Twa prawica wyciągnięta nad moją głowę, kiedy idę, błogosławi mnie i moje kroki. Panie, Ty jesteś stwórcą wszystkich narodów, jedyny Bóg, który może działać cuda. Ty wybawiłeś z opresji lud swój, synów Józefa i Jakuba.